Prawy, prawy.
Tysiąc, tysiąc
Skorek, dobra, i teraz lewy. I teraz lewy. Kręcisz lewy skorek.
I kupiłem do kina też. Nieduży, ale suma, nie?
Co tam buczy?
Musiałem targować z babą pół godziny. Powiedziała, że mnie nienawidzi, ale mi sprzedała. Zobaczcie sobie do supermarketu alkoholowy Meduno. Torów. Jest, yy, jest na jednym piętrze, nie? Stoiska z zegarkami, telewizorami,
Wydaje mi się, Janek, że teraz Sambor jest w centrum tego dobrego noszenia.
Chanel, Chanel, Papier, co chcesz. Ferrari, wiesz, Dolce Gabbana, to wszystko oczywiście ceny od dwudziestu do czterdziestu złotych
Jola? Jola? Wiesz, czemu tak szybko spadłaś?
Dolce w chuja robią, wiesz, Skandynawów, Anglików, nie tam.
Bo przeciągłaś glajta, bo nawinęłaś sterówki.
To tak kurwa za niebotyczne ceny sprzedać zegarki i oni zaczynają targować, nie?
No.
Czyli tam za tą, tą Polskę, za sto złotych, a facet targuje na przykład na siedemset złotych.
Agniecha, zaszalałaś dzisiaj.
I on chłopie wychodzi tak dumny, jakby kurwa, nie
Co?
A.
wiem, trójniki
No.
Kurde.
sprzedawał, nie?
Kiedyś muszę, nie?
Aż ci zazdrościłem.
A, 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 a jak myślałem, że rozmawiam z Polski, to tam dwa razy w dół, nie? A potem jeszcze mówi, że mieszka tutaj przez sześć miesięcy i zna tutaj te realia.
Sorry, nie, nie, nie ten.